Nie.
To Gucwińska tak ładnie słuchała, jak Gucwiński mówił, to właśnie tak kładała rączki, tak słuchała, tak potakiwała, że tak słusznie mówi, a to nie Gucwiński.
No. A to dobrze, to ja będę Gucwińska.
Mamy nadzieję, że się będzie działo myślenie.
Będziemy używali przede wszystkim głów.
O jakości myślenia decyduje jakość bólu, który ma wyrażę. No może tak.
Myślenie ma takie funkcje też bycia strażnikiem. Ma w sobie też coś bezkompromisowego, ostrego i czasami nieprzyjemnego.
I będziemy zajmowali się czymś, wydaje się, zupełnie oczywistym i dla kogoś być może nie stanowiącym przedmiotu do namysłu, mianowicie domem.
Rozciąganie kategorii domu na przykład na tysiące swoich przyjaciół na Facebooku być może jest nadużyciem. Coś możemy stracić. Ujmowanie domu jako czegoś swojskiego, czegoś bezproblemowego zapomina o tym, że dom jest rzeczywistością pełną takich napięć, pełną pewnych bardzo subtelnych relacji, którą bardzo łatwo można zburzyć. Mówimy z jednej strony o tym, jak marzymy o domu, jak chcemy w tym domu być i jak nam jest w domu dobrze, natomiast nie potrafimy ze sobą wytrzymać przy wieczerzach wigilijnych.
Wydaje nam się, że uda nam się jakoś to pojęcie oczyścić. Oczywiście celem nie będzie uzyskanie jakiejś precyzyjnej definicji domu, bo to byłby cel iluzoryczny, nie do tego prowadzi myślenie, żeby jakiś problem rozwiązać, ale kiedy udałoby nam się coś odsłonić, coś oczyścić, nawet jeżeli to byłby etap pewnego procesu, to byłoby, wydaje mi się, jakaś duża sprawa, która by się tutaj udała. A kiedy będzie nas dwóch, a do tego będą jeszcze uczestnicy, to niewątpliwie pojawią się jakieś napięcia, różnice i rzecz nie będzie polegała na tym, żeby uzgodnić jakieś wspólne stanowisko, żeby nam było wszystkim miło, tylko by pokazać i odsłonić to, dlaczego myślenie, w tym wypadku myślenie o domu, ujawnia takie napięcia.